Trzy sygnały, że dziewczyna zniszczy ci życie. Pierwszy sygnał: ma trudności z emocjami i jest impulsywna. Jeśli coś nie idzie po jej myśli, to zamiast rozmawiać, wybucha. Drama, łzy i pretensje, a potem udaje, że nic się nie stało. Z taką osobą nie będziesz miał spokoju, tylko co chwilę będziesz gasił pożary, których sam nawet nie wywołałeś. Drugi sygnał: jest uparta i zawsze stawia na swoim. Nieważne, co powiesz, ona wie lepiej. Każda rozmowa kończy się przepychanką, kto ma rację. Związek z kimś, kto nie potrafi odpuścić, zamienia cię w faceta, który musi przepraszać za rzeczy, których nie zrobił. Trzeci sygnał: brakuje jej zaufania. Ciągle coś podejrzewa, dopytuje, chce wiedzieć, gdzie jesteś, z kim jesteś, dlaczego tam jesteś. Niby to troska, ale czujesz, jakby ktoś cały czas patrzył ci na ręce. Jeśli musisz udowadniać swoją lojalność 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, to nie jest relacja, tylko więzienie. Jeśli jesteś po rozstaniu i chcesz wrócić do poznawania kobiet i budowania z nimi zdrowych relacji, zostaw komentarz rozmowa i zgłoś się na bezpłatną konsultację. Pokażę Ci, jak wrócić do formy i wybrać odpowiednie kobiety.